Czy zauważyłeś kiedyś, że podczas gdy wielu nosi w oczach ciężar lat, strzelec zdaje się zawsze uciekać z więzienia czasu? To tak, jakby jego dusza odmawiała starzenia się. Jest w tobie, strzelcu, coś, co utrzymuje blask młodości, nawet gdy ciało już powinno nosić ślady życia. Ale to nie jest tylko kwestia szczęścia. W twojej istocie kryje się ukryta tajemnica, głębokie powody, które wyjaśniają, dlaczego wydajesz się młodszy od innych. Gdy odkryjesz każdy z nich, zrozumiesz, dlaczego twoja energia nigdy nie ugina się pod wpływem upływających lat. Strzelcu, to, co utrzymuje cię przy życiu od wewnątrz, to nie tylko ogień twojego znaku. To płomień, który nie pozwala się zgasić, nawet gdy życie próbuje wiać frustracjami, obowiązkami i odpowiedzialnościami, które dla innych są wystarczające, by odebrać blask ducha. Czy zauważyłeś to kiedyś? Że podczas gdy inni poddają się sztywności, wymuszonej powadze lub goryczy, którą przynosi czas, w tobie istnieje lekkość, która uparcie się opiera? Ta młodość nie jest tylko w twarzy czy gestach. Rodzi się w głębi twojej duszy, jako siła, która odmawia starzenia się od wewnątrz. Świat może nazywać cię niespokojnym, marzycielem, przesadnym, ale wszystko to jest częścią twojej sekretnej formuły. Energii, która nie akceptuje uwięzienia. I właśnie tego nikt CI nigdy nie powiedział. Sekret młodości strzelca nie ma nic wspólnego z wiekiem chronologicznym. Ma za to związek z tym, jak patrzysz na życie, jak radzisz sobie z upadkami, a nawet z tym, jak rzucasz wyzwanie przeznaczeniu. Dziś odkryjesz 7 powodów, które wyjaśniają, dlaczego strzelec wydaje się młodszy od wszystkich innych znaków. A gdy każdy z nich się objawi, zdasz sobie sprawę, że ta młodość nie jest przypadkiem, jest celem. Więc weź głęboki oddech, bo to, co następuje, może sprawić, że rozpoznasz siebie jak nigdy dotąd. Strzelcu, pierwszy powód, dla którego wydajesz się młodszy od innych, tkwi w twojej intymnej relacji z wolnością. Dla ciebie wolność nie jest luksusem, jest tlenem. Kiedy czujesz, że ktoś próbuje uwięzić cię w sztywnych schematach, dusznych obowiązkach czy ciężkich oczekiwaniach, coś w tobie po prostu tego nie akceptuje. Ta odmowa bycia udomowionym jest tym, co utrzymuje twoją duszę przebudzoną i w ruchu. Podczas gdy wielu przyzwyczaja się do rutyny, jakby zakładało niewidzialne łańcuchy, ty ciągle szukasz czegoś, co cię rozwinie. To poszukiwanie sprawia, że życie, nawet gdy jest trudne, nigdy nie staje się dla ciebie stagnacją. A znasz ukryty sekret? Ludzki duch starzeje się znacznie szybciej, gdy traci poczucie, że może wybierać, że wciąż są ścieżki do odkrycia. Ty, strzelcu, odmawiasz rezygnacji z tego. I dlatego wewnątrz ciebie, nawet po latach, poczucie możliwości pozostaje nienaruszone. To tak, jakby młodość była mniej o wieku, a bardziej o płomieniu wolności, który chronisz pazurami i zębami. Ten płomień sprawia, że twoje oczy błyszczą, jakby zawsze miało nadejść coś nowego. Ale nie tylko wolność utrzymuje cię młodym.
Jest jeszcze jeden, jeszcze głębszy sekret. Drugi powód. Twoja zdolność dostrzegania sensu w rzeczach, które inni już utracili. Strzelec nie akceptuje życia tylko po to, by żyć. Musisz czuć, że we wszystkim jest sens i to właśnie ta potrzeba celu sprawia, że nie zużywasz się jak wielu innych. Bo to, co naprawdę się starzeje, to nie ciało, ale dusza, która traci sens. Masz zdolność patrzenia na ból, upadki i frustracje i wydobywania z nich czegoś większego. To tak, jakbyś miał duchowy kompas, który odmawia wiary, że życie jest tylko przypadkowe. To poszukiwanie znaczenia utrzymuje cię w ruchu, ucząc się, rosnąc, przekształcając każde doświadczenie w coś, co napędza twoją ewolucję. Podczas gdy wielu tkwi w ciężarze przeszłości, ty potrafisz nadać własnym bliznom rolę w swojej drodze. Ta umiejętność nie tylko leczy, ale także zapobiega uwięzieniu w urazie lub zmęczeniu. A dusza, która znajduje sens, nie starzeje się. Przeciwnie, rozkwita. Ta wizja jest tak rzadka, że nawet ci, którzy z tobą żyją, często jej nie rozumieją. Myślą, że jesteś zbyt optymistyczny, zbyt filozoficzny, zbyt marzycielski, ale czego nie widzą, to to, że to za bardzo jest właśnie tym, co utrzymuje twoją energię lekką, otwartą i żywą. I być może dlatego, gdy inni już się poddali, ty wciąż potrafisz uśmiechać się jak ktoś, kto odkrył nowy horyzont. Ale jest jeszcze trzeci powód, ten, który leży w sercu twojego własnego płomienia. Twoja niemal magiczna zdolność do ciągłego odradzania się, gdy świat próbuje cię zgasić. Strzelcu, młodość, którą nosisz, tkwi nie tylko w entuzjazmie do tego, co nowe, ale także w twojej niemal nadprzyrodzonej sile, by zaczynać od nowa. Możesz nawet upaść i upaść boleśnie, ale nie pozostaniesz na ziemi. Dla ciebie każdy upadek jest wezwaniem do nowej podróży, a nie wyrokiem końca. Podczas gdy wielu łamie się w obliczu porażek, ty masz ciekawy sposób patrzenia na nie, jakby były częścią większej historii, jakby wszechświat tylko cię testował, abyś znalazł inną drogę. Ta zdolność do podnoszenia się i podążania naprzód jest w istocie powodem, dla którego czas nie ciąży na tobie tak bardzo. Pomyśl o tym, to, co postarza człowieka, to nie tylko wiek, ale suma goryczy, którą nosi. Ktoś, kto trzyma w sobie zbyt wiele urazów, zbyt wiele żalów, niezagojonych rozczarowań, ostatecznie sprawia, że dusza się męczy, nawet gdy ciało jest jeszcze młode. Ty, strzelcu, masz rzadki dar, by nie pozostać uwięzionym w tych ciężarach. I ten dar jest widoczny. To blask w twoich oczach, gdy mówisz o nowym projekcie, nawet jeśli poprzedni poniósł porażkę. To twoja odwaga, by znów uwierzyć, nawet gdy wszyscy wokół mówią, że to się nie opłaca. Ten płomień ciągłego odradzania się jest tym, co utrzymuje twojego ducha zawsze odnowionego, jakbyś miał w sobie źródło, które nigdy nie wysycha. Dlatego, nawet z bliznami, nie stajesz się sztywny.
Wręcz przeciwnie, każdy upadek, który pokonujesz, zdaje się oddawać ci jeszcze więcej witalności, jeszcze większy głód życia. I to właśnie ten głód łączy cię z czwartym powodem. Nieskończony apetyt na wiedzę i doświadczenia. Nie akceptujesz życia w stagnacji. Twoja dusza jest napędzana nienasyconą ciekawością, a ta ciekawość jest być może jednym z największych sekretów twojej wiecznej młodości. Dla ciebie nauka nigdy nie jest obowiązkiem, jest prawie instynktem. Musisz eksplorować, eksperymentować, przyswajać nowe pomysły, kultury, historie, filozofię. Ten apetyt na wiedzę sprawia, że twój umysł nigdy się nie starzeje, ponieważ jest zawsze w ekspansji. I nie tylko wiedza teoretyczna cię karmi. Musisz żyć. Musisz czuć to na własnej skórze, w ciele, w sercu. Dlatego często ryzykujesz więcej niż inni, zanurzasz się w doświadczenia, których wielu unika. Właśnie dlatego, że wierzysz, że życie jest zbyt krótkie, by zadowolić się małym. A ta intensywność życia jest tym, co oddaje CI witalność. Bo dla ciebie każde nowe doświadczenie jest jak zastrzyk energii, który utrzymuje cię w stanie przebudzenia, ciekawości, niepokoju, prawie jak dziecko w obliczu nieznanego. Podczas gdy tak wiele osób zadowala się powtarzalnym życiem, ty zawsze znajdujesz sposób, aby przełamać cykl, odnowić ścieżkę, szukać czegoś więcej. I to właśnie to zapobiega staniu się twojej duszy ciężką. Jest jeszcze jeden potężny szczegół. Kiedy dzielisz się tą wiedzą, tym doświadczeniem, tym entuzjazmem z innymi, nie tylko się uczysz, ty także inspirujesz. A inspirowanie innych jest jednym z największych sposobów na utrzymanie się przy życiu, ponieważ za każdym razem, gdy ktoś zapala się twoim płomieniem, ty także się odnawiasz. Ale ten głód nauki i życia nie przychodzi sam. Jest on głęboko powiązany z piątym powodem, który pokazuje, jak przekształcasz nawet ból w paliwo do pójścia naprzód. Strzelcu, nosisz w sobie sekret, który niewielu rozumie. Ból nigdy nie utwardza cię całkowicie. Zostawia na tobie ślady, owszem, rani cię, pali, sprawia, że krwawisz, ale zamiast stać się ostatecznym ciężarem, ból przekształca się w siłę, która popycha cię do przodu. To tak jakby każda blizna była dowodem na to, że przeżyłeś i nie tylko przeżyłeś, ale odrodziłeś się inny. Podczas gdy wielu pozwala, by ból postarzał ich od wewnątrz, ty używasz go jako paliwa, by iść dalej. I to tworzy w tobie fascynujący paradoks. Za każdym razem, gdy życie próbuje cię złamać, zamiast się postarzeć, wracasz bardziej wibrujący, bardziej głodny, bardziej żywy. Ta alchemia bólu jest jednym z twoich najrzadszych darów. Możesz przechodzić przez doświadczenia, które w innych ludziach pozostawiłyby gorzkie ślady, a mimo to potrafisz znaleźć w nich naukę, impuls, powód, by wciąż wierzyć, że życie ma coś większego do zaoferowania. Ta zdolność do podnoszenia się i przekształcania cierpienia w ruch jest tym, co utrzymuje twojego ducha lekkim.
Bo dusza, która nie nosi urazów, która nie gromadzi wiecznych żalów, pozostaje elastyczna, a elastyczna dusza się nie starzeje. Ale jest coś jeszcze głębszego związanego z tą umiejętnością. Nie tylko przekształcasz się przez ból, przekształcasz także innych, gdy dzielisz się swoją odwagą. A to łączy cię z jedną z najpotężniejszych sił twojej wiecznej młodości. Szóstym powodem, radością, którą rozsiewasz, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Być może nawet tego nie zauważasz, strzelcu, ale twoja obecność ma w sobie coś uzdrawiającego. To tak, jakby twoja energia niosła iskrę, która gdy wchodzi w kontakt z innymi, rozpala coś, co było zgaszone. Ten dar zarażania radością, humorem, entuzjazmem jest jednym z najsilniejszych powodów, dla których zawsze wydajesz się młodszy niż wszyscy dookoła. Młodość nie jest tylko w tym, co czujesz, ale także w tym, co wywołujesz w innych. Kiedy przybywasz, atmosfera się zmienia. Ciężar maleje. Ludzie śmieją się więcej, marzą więcej, wierzą więcej. I to, nie zdając sobie z tego sprawy, wraca do ciebie jak lustro. Im bardziej oświetlasz innych, tym bardziej twój własny płomień się wzmacnia. Ta moc rozsiewania radości jest także formą oporu, bo, bądźmy szczerzy, świat jest pełen cynizmu, twardości, negatywności, a ty mimo to uparcie niesiesz lekkość. Możesz nawet pogrążyć się w okresach melancholii, ale nigdy nie pozostajesz w nich zbyt długo, ponieważ coś w tobie zawsze ciągnie cię z powrotem do światła. To światło nie jest naiwnością, jest wyborem. Wybierasz, często nieświadomie, dostrzegać możliwości tam, gdzie inni widzą tylko granice. I to właśnie ten wybór utrzymuje cię młodym, ponieważ dusza, która się uśmiecha, która się otwiera, która dzieli się życiem, nigdy nie starzeje się całkowicie. I teraz przejdziemy do siódmego powodu, być może najbardziej tajemniczego i duchowego ze wszystkich. Coś, co wykracza poza wolność, wiedzę, ból i radość. Twoje połączenie z nieskończonością. Strzelcu, być może największy sekret twojej wiecznej młodości tkwi w tym, czego nikt nie widzi, ale co ty czujesz w każdej włóknie swojego istnienia, twoim intymnym związku z nieskończonością. Podczas gdy wielu więzi się w materii, w liczbach wieku, w odpowiedzialnościach, które zdają się połykać duszę, ty utrzymujesz wzrok skierowany na coś więcej. To połączenie nie musi być religijne, jest duchowe, filozoficzne, egzystencjalne. To poczucie, że życie nigdy nie ogranicza się do tu i teraz, że zawsze istnieje jakieś potem, jakieś dalej, horyzont, który jeszcze nie został osiągnięty. Ta percepcja utrzymuje cię w ruchu, ponieważ dopóki jest coś do odkrycia, twój płomień nigdy nie gaśnie. Czas może zaznaczyć twoją skórę, ale nigdy nie jest w stanie dosięgnąć twojej istoty, ponieważ nie definiujesz się kalendarzem, ale ciągłą ekspansją swojej duszy. Należysz do ruchu, do wzrostu, do nauki, która nigdy się nie kończy.
I oto objawienie. Ten, kto żyje w połączeniu z nieskończonością, nie starzeje się, tylko się przekształca. Dlatego, gdy ludzie na ciebie patrzą, mają wrażenie, że czas cię nie dotyka. To nie iluzja, to przeznaczenie. Twoja młodość jest odzwierciedleniem duszy, która nie uznaje granic ani końców, tylko przejścia. I być może to jest największy prezent, jaki przynosisz światu. Przypominanie wszystkim, że życie nigdy nie kończy się tam, gdzie wydaje się, że się kończy. Strzelcu, do tej pory odkryłeś 7 powodów, które wyjaśniają, dlaczego twoja dusza wydaje się opierać czasowi. Ale byłoby niesprawiedliwością zakończyć tę podróż bez ujawnienia czegoś jeszcze głębszego, czegoś, co wykracza poza wszystko, co już zostało powiedziane. Bo nie jesteś zwykłym znakiem. Jesteś strzałą, która wskazuje w górę, łucznikiem, który szuka horyzontów, na które nikt inny nie odważyłby się dotrzeć. Twoja energia to nie tylko ekspansja, to także nadzieja. Twoja obecność to nie tylko ruch, to także inspiracja. I właśnie dlatego zasługujesz na dodatkowy prezent. Tak, prezent. Dodatkowy powód, który nie znajduje się w zwykłych opisach, który nie mieści się w podręcznikach astrologii. To bonus dany tylko tobie, Strzelcu, ponieważ tylko twoja istota jest w stanie go udźwignąć. Sekret zarezerwowany dla nielicznych, który teraz objawia się przed tobą. I być może słysząc to, zrozumiesz raz na zawsze, jak bardzo jesteś wyjątkowy i jak twoja młodość nie jest tylko cechą, ale wezwaniem samego życia. Ten ósmy powód jest najrzadszy ze wszystkich. Jest niewidzialny, ale jest cichą podstawą wszystkiego, co utrzymuje cię przy życiu. To prawdziwy dar, który wszechświat umieścił w tobie. A teraz nadszedł czas, aby poznać ten bonus. Ósmy powód, dla którego strzelec nigdy się nie starzeje. Czy zauważyłeś kiedyś, Strzelcu, że jest w tobie coś, co nie zawsze pojawia się na mapach astralnych, w książkach astrologicznych czy w powierzchownych opisach znaków? Coś, o czym nikt CI nigdy nie powiedział, ale co jest właśnie tym, co podtrzymuje twoją wewnętrzną młodość. Ten ósmy powód jest niewidzialny, ale jest najpotężniejszy ze wszystkich. Twój duch nie umie przestać wierzyć. Nieważne, ile razy świat próbuje złamać twoje nadzieje, nieważne, ile rozczarowań życie stawia na twojej drodze, w tobie istnieje siła, która uparcie patrzy naprzód, jakby horyzont zawsze krył w sobie nową obietnicę. To ta cicha, niemal uparta wiara, która zapobiega zgaszeniu blasku w twoich oczach. I oto sekret, który niewielu dostrzega. To, co naprawdę się starzeje, to nie ciało, ale beznadzieja. Dusza, która przestaje wierzyć, która traci zdolność do marzenia, która poddaje się cynizmowi i pesymizmowi.
Ta starzeje się przedwcześnie. Ty, strzelcu, stawiasz temu opór. Upierasz się, by wierzyć, że życie, jakkolwiek bywałoby trudne, wciąż może zaskoczyć. Ta wiara nie jest dziecinną naiwnością. Wręcz przeciwnie, rodzi się dokładnie z tych momentów, kiedy byłeś na dnie i udało ci się wrócić. Wierzysz, ponieważ już w praktyce udowodniłeś, że to, co nieprawdopodobne, może się zdarzyć. Wierzysz, ponieważ widziałeś już, jak życie się zmienia, gdy wydawało się to niemożliwe. I za każdym razem, gdy odnawiasz tę wiarę, odbudowujesz siebie. Dlatego nawet gdy przychodzi wiek, w tobie pozostaje świeżość, którą wielu młodszych już dawno straciło. Bo młodość nie tkwi w liczbach, ale w sposobie, w jaki stawiasz czoła jutru. Możesz być smutny, możesz spędzać noce w ciszy, możesz nawet myśleć o poddaniu się, ale w głębi duszy zawsze jest w tobie płomień, który nie pozwala się zgasić. A tym płomieniem jest nadzieja, tym płomieniem jest wiara. A co najbardziej imponujące, twoja wiara nie służy tylko tobie, zaraża. Kiedy wierzysz, inspirujesz. Pokazujesz innym, że można iść dalej, że świat wciąż skrywa cuda, że przeznaczenie to nie tylko ciężar, ale także niespodzianka. I w tym procesie twoja dusza nie tylko pozostaje młoda, ona także przywraca młodość tym, którzy staną na jej drodze. Ten ósmy powód to prawdziwy sekret, o którym nikt ci nigdy nie powiedział. Twoja wieczna młodość rodzi się z twojej wiary, ponieważ podczas gdy inni uginają się pod ciężarem niewiary, ty wznosisz się ku tajemnicy. Nie starzejesz się, ponieważ odmawiasz utraty zaufania do życia. I być może dlatego, gdy ludzie na ciebie patrzą, czują coś, czego nie potrafią wyjaśnić. To tak, jakbyś, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, niósł w sobie dowód, że wciąż warto wierzyć. Ponieważ ten, kto nigdy nie traci wiary, nigdy też nie traci młodości duszy. Strzelcu, teraz, gdy znasz 8 powodów dla których wydajesz się młodszy od innych, być może zdasz sobie sprawę, że nie chodzi tylko o wygląd. To, co nosisz, jest czymś znacznie głębszym, stanem ducha, ciągłym wyborem, by pozostać otwartym, wolnym, ciekawym i połączonym. Podczas gdy tak wielu pozwala, by dusza się starzała, ponieważ więzną w urazach, rutynie lub lękach, ty uparcie idziesz naprzód. Upierasz się, by wierzyć. Upierasz się, by się śmiać, nawet gdy wszystko wydaje się spiskować przeciwko tobie. A to jest rzadkie, to jest cenne, ale jednocześnie jest to również odpowiedzialność, ponieważ twoje światło nie należy tylko do ciebie. Budzi ono coś w innych, prowokuje transformację, otwiera horyzonty. Jesteś jak żywe przypomnienie, że prawdziwa młodość nie ma nic wspólnego z wiekiem, ale ze zdolnością do utrzymania serca w ciągłej ekspansji. I tu jest zaproszenie. Spójrz teraz na swoje życie i zapytaj siebie, w których obszarach wciąż utrzymujesz ten płomień, a w których pozwoliłeś, by sztywność, gorycz lub strach zaczęły dusić twój ogień. Podziel się w komentarzach tym, co najbardziej w tobie rezonuje, Bo nazywając swoje własne prawdy, wzmacniasz je. Czas minie, strzelcu. Ciało się zmieni, ale twoja dusza, ona pozostanie młoda, dopóki nie przestaniesz żyć jak ktoś, kto szuka nieskończoności. I być może dlatego, nawet gdy świat uparcie się starzeje, ty zawsze będziesz wyglądać inaczej. Zawsze będziesz wyglądać na nowego. Zawsze będziesz wyglądać na żywego. Ostatecznie twoja młodość to nie wygląd, to opór, to istota. To dowód na to, że ogień, który w sobie nosisz, nigdy nie ugina się pod wpływem czasu. I to właśnie ten ogień po cichu czyni cię wiecznym, ponieważ prawdziwym sekretem młodości jest dusza, która nigdy nie akceptuje zatrzymania się w rozwoju. Jeśli ta wiadomość przemówiła do twojej duszy, jeśli w pewnym momencie poczułeś, że opisałem coś, co żyje w tobie, to zasubskrybuj kanał i zostaw swoją łapkę w górę. W ten sposób będziesz dalej otrzymywać treści, które nie są tylko słowami, ale kluczami do obudzenia tego, co już w tobie istnieje. I pamiętaj, każdy komentarz, który tu zostawiasz, jest również częścią twojej drogi, ponieważ kiedy dzielisz się swoją prawdą, ona nabiera siły.